Cześć wszystkim, jesteśmy właśnie nad wodą. Będziemy płynąć na łódkę, jesteśmy z Rafikiem.
Siema widzowie. Jedziemy po sto sumu.
Także dzisiaj będą same życiówki. Zapraszam do oglądania. Kupiłem nowe gumy, przez co na większej wędce będę łowić tylko z tych gum. Aktualnie widzieliśmy pogonienie, także staramy się złowić jakiegoś drapieżnika.
Będzie ryba na live.
Mieliśmy trzecie, nie, drugie pobicie w tym samym miejscu, także możliwe, że zaraz w końcu się zaczepi. Chyba że tu jest za dużo gumy. Weź ty swoją spróbuj. To niedaleko tutaj, a taka.
Mhm.
Dawałem opaść z dna i przy samym dnie w pewnym momencie było takie pyk pyk. Dwa razy. Nowa guma, o, patrz.
A no, ale jakiś chyba coś
Za duża guma była.
nie ma czego żałować. Bo...
Nie, wiesz. W statystykach bym wygrał z tobą.
No.
Także zmienię sobie na mniejszą gumkę. Jak na złość, no. A miało być tak pięknie. Zresztą i tak oznacza, że te szczupaki chcą brać, tylko kwestia znaleźć go. O, siedzi! Był, zszedł.
A i
Kurczę.
nic a nic. Albo
To, to pewnie tryb obrotowy albo okoń może być.
nic, nic, normalnie jakbym ciągnął, ciągnę zielsko, kurwa, jakby.
Czekaj. Pozwolnij i lekko do góry jest. Ale nie duży.
I stąd.
Może mieć wymiar.
Ja go tylko zmierzę, dobra?
No, nie, najpierw
pięćdziesiąt.
jeden hak.
Dociąłeś go?
Nie, chyba.
To weź jeszcze raz szarpnij.
Ale to nie jest duży, wiesz? Jakiś piston, piston klasy.
No dlatego mówiłem, do, dotnij go.
O kurwa, ale...
Ty, no wymiarowy. I daj mu troszkę powalczyć, ale żeby była napięta linka.
To mój błąd, wiesz, ja, chyba, ja nie wiem, czy nie poluzowałem wtedy.
No i, i powoli do mnie, bo on zaraz zacznie walczyć dopiero. Czekaj. Aha.
Płynu. Suka. Uff. Ole, ole. <laughs> Do, dobry ten.
Nie wkładasz nigdy palców do środka. A najgorsze jest, jak szczupak sam otwiera gębę. Nigdy nie pchaj do niego, bo się zbliżasz, to on jeszcze specjalnie zamknie.
Już pięć dwa, patrz, kurde. Wiara w oczach. Ile?
Ty, równo pięć dwa.
Mówiłem, mówiłem.
Nice.
Widać, że dwa centymetry większy od tamtego.
Nie. Mały.
Większy niż ten.
Nie.
Kurwa, ten, ten, ten ślad. Daję trochę płyn.
Ładny.
Uuu, uuu, ładnie, ładnie.
Zaraz wyskoczy? Tryb obrotowy. Dzień dobry.
Ale wziął ładnie chyba, nie?
No.
Widać, jak się...
I walczy ładnie. pięćdziesiąt pięć. Na początku zawalił, a już nie walczy.
Coś tam płynie.
Ty. Taka sześćdziesiątka.
To mały? Myślałem, że mówisz poniżej pięćdziesięciu. Ła, ładny.
Jak się lampią na nas.
Wymiarowy dzisiaj szczupaków.
Wymiarowy łowi wymiarowe. Gdzie się ruszą teraz. Było walczyć pod wodą. Co? pięćdziesiąt jeden. Nie odczepiłem swojej przynęty.
Ej, jakoś po wierzchu płynie, kurde.
Wyskoczy.
Ej, podczepiony jest chyba.
Mały.
Podczepiony jest chyba.
Chyba, albo mały.
Znaczy, stawia duży opór.
Mały jest, podczepiony. To ja go wyciągnę. Po prostu nie trafił. Spokojnie.
Szedł, ale...
Patrz, jak to się robi. Tyk, tyk, tyk.
Ale może się rośnie.
Reasumując, ja złowiłem trzy szczupaki, Rafik złowił trzy szczupaki i nasze zawody poszły się... Mm, w następnym wypadzie postaramy się ustalić, kto złowi w końcu więcej, a nie po tyle samo. Zapraszam na kolejne odcinki.